Cześć, witajcie w tej aktualizacji miesięcznego planu zagrajmerskiego na listopad bieżącego roku, czyli 2012. Co mam powiedzieć wielce? Aktualizacja dotyczy tylko dwóch projektów. Otóż Dishonored i Of Orcs and Men. Co do pierwszego, właściwie macie to przed sobą. Widzicie, Dishonored jest w zielonej rameczce. Przyznaję się, ja tylko używam Painta do takich rzeczy. Ja cenię sobie prostotę przekazu informacji. Więc otóż Dishonored, dlaczego jest na zielono? Otóż właściwie dzisiaj, tak, dzisiaj skończę nagrywać ostatni odcinek i projekt będzie gdzieś, ostatni odcinek właśnie się pojawi około 17 listopada. I projekt można już odhaczyć na zielono. Natomiast, co ważniejsze, projekt dokładnie poniżej Dishonored na tablicy, czyli Of Orcs and Men, powiedzmy, ja nagrywałem część wczoraj, część dzisiaj ten projekt i doszedłem do wniosku po nie próbie, tylko podczas dzisiejszej edycji właśnie materiału z niego, że gra nie pasuje do mojego komentarza, w sensie o co chodzi? Chodzi po prostu o to, że ja jakoś, nie wiem dlaczego, ale jakoś nie słabo mnie słychać, tylko jakoś mało entuzjastycznie. Ta gra właściwie nie podeszła do mojej klasy, do moich predyspozycji jako gracza. Jest w miarę dobra, ale no niestety nie jest przeznaczona konkretnie pod mój gust, więc i ja nie będę projektu robił na siłę, więc tamte nagrania do kosza, właściwie już wyrzuciłem je do kosza, już jest to fakt dokonany. I po prostu skreślamy projekt of Orcs and Men z listy projektów. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o tą aktualizację. Na dniach powinno się już pojawić Anno 1404 Wenecja, drugi odcinek, 14 odcinek znaczy się, oraz już wkrótce powinien mieć właśnie League of Legends, chyba nawet w ten, nie, w ten weekend, nie, ja wyjeżdżam na ten weekend na Śląsk, więc <clears throat> pardon, więc to byłoby wszystko, więc na razie.